Siemano, to Abes, witam Was w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś przetestujemy sobie kolejne petardki. Petardki tym razem naprawdę myślę, że bardzo małe, bardzo małe, mało znane. Tak, nauczyłem się już mówić, prawie. Yy, bo petardy yy, importera Dragon. Yy, Dragon jest importerem z Poznania, oczywiście polskim. Myślę, że niezbyt znanym, pojawił się kiedyś w tamtym roku w Polomarkecie na, świę-, na święta, na Sylwestra i mimo wszystko produkty od niego nie są zbyt y, widoczne na rynku, a niestety, a szkoda, chyba że akurat ten będzie słaby i moje słowa się nie potwierdzą, ale są to y, takie taśmy petard, y, karabinki, mówiąc po ludzku, colibri. Y, produkowane to jest przez pirotechnika Castlevania i z tego co kojarzę i naprawdę na, na opakowaniu jest skąpo w informacje, a że jest skąpo w, w, w informacje, naprawdę muszę się nauczyć mówić, no to yy, ja was zarzucę trochę informacjami, informacjami takimi, że zapraszam was do wzięcia udziału w konkursie, zapraszam was na mojego TikToka oraz Instagrama, wszystkie linki znajdziecie w opisie oraz zapraszam do sklepu Fajerwerki Shop, gdzie z kodem pyrogang dostaniecie piętnaście procent zniżki, a ja mam nadzieję, że już nie będę się zacinał. Yy, także na opakowaniu jest napisane, że czterysta sztuk petard w tym jest i w sumie jest to prawda, bo w takim opakowaniu znajduje się dziesięć karabinków po czterdzieści strzałów. Są to takie karabinki na taśmach, myślę, że każdy je kojarzy, takie malutkie. Oczywiście jest to zabyteczek, można powiedzieć, bo posiada N W P, choć tutaj więcej informacji nie znajdziemy za dużo. Jedynie gramatura, że dziesięć razy po zero przecinek zero dwadzieścia dwa grama. Naprawdę jestem tego ciekawy, bo tak jak powiedziałem i wam pokazałem, informacji tu jest bardzo skąpo. Jest produkt N W P, ale bez problemu go dostaniecie. Yy, mówię tak, bo po prostu na sk-, na sklepie Dragona yy, produkt ten jest dostępny bez problemu. On jest dostępny za pięć złotych, czyli pięć złotych za takie dziesięć karabinków to raczej nie jest jakoś wybitnie źle. Oczywiście po odpakowaniu z kartonika, na którym też jest mało czegokolwiek, mamy takie foliowe opakowanie kojarzące się z Sylwestrem jak najbardziej, myślę, bo wszystkie słabiutkie petardy w zestawach sylwestrowych są w taki sposób pakowane. Wszystkie karabinki na odpustach były tak pakowane, więc no. Ano same karabinki. Klasyk klasyków, tu nie ma co raczej mówić. Bio, biorę jednego.
Petardek nie będę liczył, bo no, szanujmy się. Wierzę producentowi, że jest tu czterdzieści sztuk. Tak to wygląda, dwukolorowy karabinek, jedne zielone, drugie czerwone. Lącik, nawet długi. Zobaczymy, jak to będzie strzelać. Choć gramatura mnie nie zachwyca szczerze. Jakość wykonania też nie, ale wiadomo, to są tanie karabinki. Zobaczymy. Odpalam, rzucam. Oj, lącik słabiutki. Ale pachnie odpustem. Nie wiem, czy było to słychać, ale powiedziałem, że pachnie odpustem, bo zdecydowanie odpustem pachnie. <laughs> Myślę, że wiecie, o jaki zapach mi chodzi. Tu coś się pom- pomyliło, bo są dwie petardki w, dwie petardki czerwone na stronie zielonej. Zdarza się. No co tu dużo mówić o takim produkcie. Produkt, myślę, który kojarzy każdy. Może nie akurat te, ale no myślę, że większość pirotechnicznych świrów strzelało z czegoś takiego, strzelało z małych karabinków. Pamiętam, na odpustach dało się kupić je po złotówce czy pięćdziesiąt groszy za taką jedną sztukę, a całe opakowanie dziesięciu sztuk kosztowało tak naprawdę z dwa złote normalnie w sklepie. Więc <laughs> no, tak, takie wspominki. No co, odpalamy. Jedna petardka w ogóle wypadła, jak tym machałem, gadając do was. Ale no taka jakość tych produktów, tu nie ma co oceniać. Można sobie powspominać trochę yy, i trochę takiej nostalgii poczuć, a ja jestem trochę zmieszany, bo nie wiem, jak to oceniać, bo teoretycznie jest to produkt typowo N W P, typowo zabyteczek i zabytków ogólnie nie oceniam, yy, ale jednocześnie ten produkt jest dostępny normalnie w sklepie. Ale no myślę, że mimo wszystko nie będę wystawiał temu oceny, bo nie ma tu naprawdę czego oceniać. Produkt średniej jakości, bo taki też ma być, ma być tani, ma być dużo i tyle. Zabawa świetna dla dzieciaków, tym bardziej. Fajne czasy się przypominają, oczywiście. No i nic więcej, no. Dobra, odpalamy kolejny. Ale jakość lądu jest wybitna. Czy są głośne? Nie. W sensie strzelałem z głośniejszych takich małych karabinków, bo stałem od tego, wiem, że trochę niedobrze, bo stałem tylko trzy metry, ale no nie oszukujmy się, to nie ma takiej mocy, żeby mnie nawet przygłuszyć, więc yy, no nie są to najlepsze karabinki pod względem mocy, ale do zabawy jak najbardziej można kupić, jeśli komuś brakuje takich, takich produktów na rynku. Choć karabinków jest na rynku sporo, mimo wszystko, choć zazwyczaj są droższe już i w lepszej jakości.
To, ale jeśli komuś brakuje, to może sobie kupić takie karabinki i postrzelać. Dla mnie osobiście fajna zabawa odpalić taką paczuszkę naraz. To jest aż czterysta strzałów. Nawet git, co jak co za piątkę. No tylko trzeba sobie ułożyć słoneczko zamiast mieć już na gotowej taśmie. No i co? Ja tego nie będę oceniał, tak jak powiedziałem. Zapraszam Was tylko do playlisty N W P Inne Starocie. Nie wiem, powinna się tu wyświetlić. Jeśli się nie wyświetli, to pewnie o tym zapomniałem, ale no, możecie sobie obejrzeć, jakie tam starocie i N W P produkty testowałem. Odpalam jeszcze jeden. No tutaj wielkiej, wielkiej dyskusji na temat tego produktu nie ma i nie będzie, bo też o czym mówić. Ale bardzo dynamiczny. czterdzieści strzałów kończące się praktycznie od razu. Yy, no co? Nie będę was tu przedłużał. Gadam i tak już osiem minut prawie o tym. Chyba osiem, coś w tym stylu. Yy, zapraszam was jeszcze raz do wszystkich socjali, do wszyscy, do Instagrama, do, do TikToka. Zapraszam was do wzięcia udziału w konkursie. No i zapraszam was oczywiście do sklepu Fajerwerki Shop. Oczywiście z kodzikiem. No i to by było pewnie na tyle. Napiszcie mi swoją ocenę w komentarzu. My, my, myślę, że mogą być różne zdania. Zdania na temat tego produktu mogą być podzielone, bo nie każdy lubi takie pierdółki, nie każdy lubi strzelać delikatnie, nie każdy lubi wspominać sobie jakieś czasy, więc no, taka ciekawostka N W P, ale jak już mam, to czemu by nie przetestować? Myślę, że dość logiczne. Ano, ja, ja jak powiedziałem, nie będę już wam przedłużał. Trzymajcie się. Cześć!